Inez, jesteśmy drugi dzień w Stanach. Kto lub co ci najbardziej wkurza?
Myślę, że pierwsza obserwacja to jest na pewno to, że każdy używa telefonu, każdy patrzy się w telefon. Enjoyujcie, jesteśmy w San Francisco. Cześć, dzień dobry. Kabusia na śniadanie.
Dobra. Kto lub co wkurza cię najbardziej w Stanach Zjednoczonych?
No nie, ja nie. Nie, to najwyżej nie wiem, jak siedzieliśmy w barze i po prostu tak mi się spać chciało, to jeżeli nikt nie chciał ze mną iść spać, nikt ze mną nie chciał iść spać.
Kto lub co wkurza cię najbardziej w Stanach?
No Maciek, że już mu serwer e, urwało o dwudziestej pierwszej. Po prostu był takim N P C-tem. On był z nami, ale go nie było.
Najbardziej mnie wkurza Bagi, bo wszystko podkręca i generalnie wszystko nagrywa.
Słuchaj, ja chcę dać widzom zajebisty content. Dobra, Wywalam cię z dress code.
No, no.
Nara.
Denerwuje mnie Michu. Czego nie robimy? Ja, ja, ja to ja robię z tego content. Ja to mam w swoich TikTokach. Ja mam rozpisane sto dwadzieścia TikToków na Stany.
Forbid God, że ziomek chce...
Forbid God, jesteśmy wszyscy razem na wyjeździe.
Że ziomek chce zrobić content, no. Gabusia, kto lub co wkurza cię najbardziej na wyjeździe do Stanów?
Ja ty.
Co ty k***a mówisz?
Żartowałam.
No, Miłosz, to chodź, to chodź, ty powiedz, bo Kto lub co wkurza cię najbardziej na wyjeździe w Stanach?
Co jest? Nie, no jestem szczęśliwym człowiekiem, mnie nic nie wkurza realnie. Może Michu, który cały czas mówi daj dziaba, daj dziaba, ja bajka, daj dziaba, Starbucksa, daj dziaba, drinka, daj dziaba.
Mega mnie wkurza e, Michu, bo mega śmierdzi.